Dzień dobry wszyscy, witajcie. To jest krótki odcinek prezentujący, jak działa sobie kamera w nocy przy takim samym oświetleniu, a dzisiaj umyjemy sobie Transita. Także wypada po trzech tygodniach go umyć. I to idzie. Zaczniemy delikatnie od dwóch złotych. Zrobimy mu oprysk wstępny. Albo nie. Dobra, Antek się odsuwa, żeby kamery nie zachlapać. I lecimy. Idziemy zapłacić jeszcze. To była za złotówkę. Teraz, moi drodzy, czekamy, żeby sobie to wszystko popracowało tutaj. Jak macie możliwość, to bierzcie myjnię ze szczotką, bo szczotką lepiej domyjecie. Najpierw robicie wstępny oprysk za trzy cztery złote, potem za, na przykład za dychę robicie sobie szczotką, albo nawet i mniej, za piątaka i za kolejnego piątaka zmywacie wszystko, najlepiej sobie od razu z woskiem, a potem się przejechać samochodem. No. Także czy można umyć busa za dychę? Można. Oczywiście, że tak. Także dobra, czekamy chwilę i zaraz do was wracamy. Dobra, wróciłem piątaka, lecimy ze szczota. Ona na pewno domyje. Wszystko. Ona sobie generuje własną pianę, więc zaraz zacznie pewnie działać.
A przy okazji testujemy nową kamerkę. Zobaczymy, jak ona nagrywa faktycznie w nocy. W tym Full H D. O, to trzeba pianą zwalić. Już. Dobra, idziemy odłożyć. To jest dość upierdliwe przy busach, że ma się kamerkę, to się ją zahacza i ogólnie jest to upierdliwe ogólne mycie tych samochodów. Dobra, wrzucamy piątaka i zmywamy to od razu z bez zacieków.
Elegancko. Siadamy i jedziemy. Mam nadzieję, że się podobało i coś było widać. Pa, pa. Dobra, ja coś tam wam pogadam. Także umyliśmy Transita. Włączę podświetlenie zegaru, żeby, żeby chwycić. Bo ogólnie Transit ma automatyczne włączanie świateł, więc yy, nie włączają się tutaj nam e, zegary za każdym razem. Ale tym razem włączę, bo normalnie tego nie używam. Także jedziemy sobie. I przy okazji zobaczycie, zobaczymy, jak to wygląda w nocy w trakcie jazdy. Czy będzie to zauważalne, że się jedzie samochodem i będzie wszystko, wszystkie wstrząsy będą jak przy telefonie, czy innych tego typu kamerach, a czy ta z gimbalem sobie jakoś fajnie poradzi. Tam Antek, nie wiem, czy wiesz, ale tym joystickiem możesz sterować. Tylko nie wiem, tylko chyba... A nie, jak mamy na, na przód patrzysz, to chyba sterujesz normalnie, tak jak, tak jak są te same strony. Bo zauważyłem, zauważyłem tylko, że jak masz, że jak masz, e, że jak masz na pierwszą, na pierwszą osobę jakby patrzysz, no to wtedy, no to wtedy masz troszeczkę inaczej.
A zobaczę. Ta.
Ale tak to jest spoko. No, także nie wiem, jak to wszystko widać. Nie wiem, jak słychać w ogóle w samochodzie. Czy, czy to ma jakiś większy, mniejszy sens tego typu nagrania. Ale mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Ogólnie tak dwa razy jak sobie naciśniesz tym przyciskiem od y, obok nagrywania, tak dwa razy szybko, to on ci wycentruje, na środek ci zrobi kamerę, nie?
No.
Więc nie musisz za każdym razem joystickiem, e, joystickiem wracać.
Nice. Ale spoko.
Założyli mi nowe wycieraczki w służ- moim służbowym samochodzie. No, a Transita już trzeba było umyć, bo on był już trzy tygodnie tak naprawdę niemyty. I wypadało to zrobić. A, że, a jest sobota, więc było, było sporo czasu, żeby to zrobić i tym zająć. A tak jak mówiłem, najlepiej jest na szczotce e, myć, ponieważ szczotka jest lepsza niż takie zwykłe mycie samym natryskiem. Nie? Ale to chyba wszyscy wiemy nie od dziś. Tutaj Antek zaraz wam wycentruje i pokażę wam, że Audi stoi.
Nie wiem, czy mu się uda. Udało mu się. I Audi stoi tutaj po prawej stronie. Teraz stoi Opel i za tym Oplem stoi Audi, więc ja zatrzymałem przy Audi, Antek nagrywam Audi. Proszę bardzo, stoi Audi. Żeby nie było, jeszcze jest. I ogólnie trzyma się, trzyma się całkiem nieźle. A my teraz będziemy się modlić, żeby nie parkować tutaj, tylko żeby zaparkować trochę bliżej naszego domu, a raczej mojego domu. A Antek dzisiaj po prostu jedzie do mnie na noc. Tak. I jeszcze live'a odpalimy w tym wszystkim. Także zobaczymy, jak to tu jakiś samochód przejeżdża. No bardzo mnie ciekawi ta jakość. To jest niby teraz Full H D ustawione, ponieważ karta pamięci, która jest wsadzona do, do, do tej kamery, jest trochę za wolna, bo to jest taka zwykła do telefonu kupiona. Była kiedyś, więc trzeba będzie po prostu kupić kamerę, do, do kamery trzeba będzie kupić pamięć, która będzie miała szybki przesył danych. Wtedy będzie można w cztery K sześćdziesięciu klatkach nagrywać e, i się cieszyć fajnym materiałem. Także tyle, to zaraz będzie spowalniacz, zobaczymy, jak ten spowalniaczek sobie to radzi. Teraz będzie drugi spowalniacz. Ja tak bardzo nie hamuję właśnie, żeby bardziej nam mi podbiło, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Antek aż z wrażenia trzyma dwoma rękami kamerę, żeby jak najmniej bujać, ale to i tak będzie bujało. To się inaczej po prostu nie da.
Teraz tak nawet tak nie trzymałem specjalnie i nawet nie bujnęło na, na ekranie.
O, stoi jakiś, stoi jakiś B M W. Czyli tam pewnie miejsca nie ma. Nie, tutaj miejsca żadnego nie ma. Niestety. Jedziemy. Dobra, to wjedziemy sobie tutaj. Zaniesiemy rzeczy do domu. I wjedziemy sobie. Czekaj, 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 czekaj. Się otworzy ten szlak. I sobie wjedziemy. I sobie wystawimy samochód i przyjdziemy po prostu na piechotkę. Bo niestety miejsca takiego na osiedlu na ten samochód nie mam. Aż tak dobrze to nie ma w tym życiu. No, a przy okazji, jakbyście się pytali, to y, kamera cofania działa. To teraz jest na tyle ciemno z tyłu za nią, że ona no nic nie będzie widziała. Więc możecie tylko sobie na, popatrzeć na te, o, na te linie. Ale nic niestety nie, nie zobaczycie. Specjalnie jadę tak trochę bardziej, że nie hamuję przed tymi spowalniaczami, bo mówię, chcę zobaczyć jej stabilizację w samochodzie. A też inaczej, jeszcze jakby ją na uchwycie zamontować albo na statywie ją postawić w samochodzie, to też byłoby trochę inaczej. A te wszystkie testy mają za zadanie e, jakby sprawdzić, jak to będzie wyglądało w filmie, który wam za niedługo chciałbym wrzucić, nagrać i wrzucić na YouTube'a. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, a my sobie zaparkujemy tutaj za panem kolegą.
Na chodniku zapaliły się światła na pace. A tu przy okazji macie jeszcze mój wózek. No, także ładnie to wszystko wygląda. Gasimy wszystko, bierzemy rzeczy do domu i widzimy się na live'ie. Albo już się widzieliśmy na live'ie, nie wiem, kiedy to zmontuję. Może kiedyś. Także trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.